Cześć!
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 Cześć.
Cześć!
<laughs>
Cześć!
Jak na pewno pamiętacie, nie udało nam się jeszcze zdobyć naszego upragnionego czerwonego ludzika, tego gościa od tam mistrzunia, co gdzieś tam w jednej setnej sekundy pojawił się w filmie, to Ragnarok.
Tak.
Tak więc lecimy kolejne pudełko, czy to już będzie, czy to już będzie które? Ósme? Dziewiąte? Dziesiąte? Piętnaste? Już sama nie wiem.
Czekaj, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Chyba siódme.
Chyba ósme, ale mniejsza z tym.
Dla mnie siódme.
Mniejsza z tym. Niedawno sobie odświeżaliśmy Thora Ragnaroka przed następną częścią.
Thor Love and Thunder, czyli przetłumaczenie Miłość i Grom.
Tak. Niestety Funko nie zapowiedziało na tą chwilę żadnych minisów a z najnowszego filmu, więc pocieszamy się tymi w sumie przy okazji, czemu nie, skoro i tak i tak szukamy tego
Mach. Robocika.
tego ludzika, bąberka i w ogóle. <clears throat> Tak.
Dla mnie to jest robocik.
Ale i tak jesteśmy ciekawe, co dostaniemy tym razem. W poprzednim pudełku no w sumie fajne figurki były. Surtur i te sprawy.
Mm.
Opal, która okazała się topazem. No wiadomo, kamienie szlachetne. To tam.
<laughs>
No dobrze, do dzieła.
Tym razem się łatwo otwierają, bo wcześniej to pamiętam, jak ciężko szły, nie chciały się otworzyć.
No też nie wszystkie. Zobaczymy, czy do końca pudełko będzie takie.
No oczywiście.
O, Loki na pierwszy ogień. Świetnie. Tak.
Przepraszam, tu nie
Przypominamy, że tu mamy ruchome główki.
ruchome główki. Właśnie.
Tak, znowu gramy pudełkami sobie. Nie wiem, co to jest.
Inazuma.
Piłka ręczna, biurkowa. Tak, tu młodsza kolekcjonerka udaje, że umie przeciąć folijkę. Ale cicho udało jej się. Mamy wykrzywionego Hulka,
Hulk, nie bądź sobą.
którego też chyba nie zobaczycie.
Nie. O, o nie wierzę.
Uuu, Brokatowy mistrzunio.
No to chyba jednak mam tą rękę do tych figurek, bo to jest...
On jeden siedemdziesiąt dwa, nie?
Tak.
Świetnie. Aha, widzicie, nie pokazałam, jakie tu są, ale myślę, że ci, którzy nas oglądają, to już znają na pamięć, co tam można zdobyć, ale dobra, może ktoś nowy się pojawił, to może jednak powiem szybciutko, że można tutaj zdobyć, um, ile tu było?
Pojawił.
Thor.
czternaście figurek, mamy Thora.
Hulka, Lokiego, Walkirię, Mistrzunia, Surtura.
Lokiego.
To jest Heimdall.
Heimdall.
<laughs>
<laughs>
Bruce'a, Surtura, Odyna.
No.
Um, tego dziwnego kolesia.
Ske Scratch? Scourge.
Kercz.
Scratch.
Scourge.
Mistrzunia.
Brokatowego.
Tak, brokatowego mistrzunia.
Zhejtowanego ludzika.
A to jest ten, um, czy to nie będzie taki ten holo, hologram? Czy on był hologramem w takim kolorze?
Możliwe. Możliwe.
Czy był kolorowy? Normalnie.
Ale chodzi, ale o kogo ci chodzi?
Patrzcie. O, mistrzunia, no przecież. O tą figurkę złotą.
A może?
No dobra, nieważne. Później mamy tego naszego upragnionego robocika. Nieważne. Później jest Mik.
Mik?
Mik, Mike, nie?
Mike?
Miek, dobra.
Miek.
No właśnie. Ale ostatnio jak oglądałyśmy, wydawało mi się, że wymawiają bardziej Mik, więc nie wiem.
Dobra, Miek. I Topaz.
I
I Topaz. Dobra, tak?
I to właśnie to, co to była za...
wredna baba.
Bo zapomniałam, co to była za laska, jak, one, jak oni ją nazwali, bo jakoś... Jakoś ją nazwali.
Kogo?
To, to berło, co trzyma, jakoś naz- ją nazwali.
Nie wiem, rozpuszczająca laska, czy coś tam.
Coś takiego.
Dobra, następne lecimy.
To było zupa z trupa?
Aha.
Właśnie, tak się zastanawiam, były minisy z Lokiego? Znaczy z tego serialu?
Nie. I Odyn. W całej swojej boskiej postaci, aczkolwiek pamiętamy, że to tak naprawdę nie jest Odyn, prawda?
To prawda.
Tak.
Kto to był?
Loki.
Tak, to był Loki, który się podszył za Odyna.
Wredny Loki.
Jeszcze ta sztuka, którą kazał wystawiać. Bracie, tak mi będzie ciebie brakować.
A oto Walkiria.
Ma ładny sztylecik.
Ciki. Sztyleciki.
Mi się wydaje, że to jest bardziej miecz.
No.
Nie, to duży sztylet.
Nie.
Nie, miecz.
E, sztylet.
Nie.
Miecz.
Znam się na sztyletach.
A, dopra- doprawdy.
Mhm.
Tak?
Czego ja się tu dowiaduję? Dobra, uwaga.
No czasami można sobie poczytać chyba, nie? Cóż, tym razem nie obroniłam.
<laughs> Jej, mam gola. I mój ulubiony Thor. Tylko że nie chcę wyjść za zasłony. Nie, za kotary. Za kotary nie chcę wyjść.
No. To będą jeszcze dwie powtórki.
No tak, na pewno jeszcze Loki, Thor i Hulk.
A, to trzy powtórki.
Mhm.
Mam nadzieję, że uda się robocika zdobyć.
No zobaczymy, bo jeśli się tym razem nie uda, to...
To nie wytrzymamy.
A niech to. Niestety. Z mistrzunią.
Mistrzunio.
Trzymajcie kciuki za robocika. Ci, co nas oglądają, niech też trzymają.
Ma świetne złote szaty. Szkoda, że nie można się tak ubierać.
To ja już otwieram.
<laughs>
To ja już otwieram.
O, mam nadzieję, że wszyscy pamiętają, kogo jeszcze grał aktor grający mistrzunia.
A tu mamy sowę.
Thor sowa.
Kolejna. Która to już będzie sowa?
Tak, powiedzmy, że sześćdziesiąt procent torów było sową.
Dobrze. No to sześćdziesiąt procent na osiem pudełek, czyli jakieś szesnaście.
Robocik. No nie.
O, a więc to Surtur.
To jeszcze jedna nam została na robocika.
Niosący zagładę Asgardu.
Jeszcze jedna nam została.
Właśnie, bo tutaj mi brakuje jednej figurki.
Tak.
Heli.
Oczywiście, Hela była e, w którymś specjalnym e, w Special Edition dla Hot Topic chyba, albo GameStop, już nie pamiętam. Także była, była. No niestety w wersji podstawowej się nie pojawiła.
A niech to.
A niech to.
A była w sumie jedną z tych takich ważniejszych postaci.
No właśnie, prawda?
No to jeszcze jedna szansa na robocika.
Zamiast tego śmiesznego... Nie, to już niestety... A nie, przepraszam, bo teraz wyciągnęłyśmy powtórki. Już myślałam, że to koniec.
To będzie Hulk.
A widzicie, dzieci już potrafią poznać po dotyku tutaj.
No, tak, to będzie Hulk.
Chociaż tak, Hulka to i po wadze można poznać.
Bo jest cięższy od wszystkich.
Jest bardzo ciężki.
No dobra, no to moja ostatnia figurka. I zobaczymy, czy to będzie powtórka.
Robocik, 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 błagam,
Dobrze, zobaczmy. Chwila napięcia, co to będzie?
błagam, żeby to był robocik.
No cóż, to jest niestety figurka. E, powtórka.
Trzymajcie trzy,
<laughs>
No, figurka, powtórka, tak.
oglądający i co tutaj mam.
No.
Proszę, trzymajcie kciuki, żeby to był robocik.
No to mała. Wszystko w twoich rękach.
Trzymam kciuki.
Trzymaj kciuki.
A ten jest źle wyważony. Jakoś tak.
To niestety tak, częsty błąd w Lokich.
Że się próbują przewracać.
No, może to będzie robocik, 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 robocik,
No cóż.
Co tam jest?
robocik, robocik.
Nie trzymaj nas w niepewności.
No nie.
To Heimdall.
O nie.
O nie.
A miałyśmy szczęście, myślałyśmy, że będzie robocik.
No to cóż. Ale na pocieszenie mamy znowu mistrzunia jeden na siedemdziesiąt dwa.
Tak.
A to się tak często nie zdarza.
No nie.
Tylko jest teraz.
Ale jak widzicie, częściej niż jeden na trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć.
<laughs> No dobrze.
Tak.
Która figurka z tego rozdania podoba wam się najbardziej?
Co tam jeszcze nie?
Mhm.
Loki.
Thor, Hulk.
Tak, tak, Loki. Nie, nie, Złoty Miszczunio, Miszczunio i Surtur to jest tak moje ulubione.
Trio.
Dajcie znać, co wam się podoba i czy macie już dosyć tego Thora.
Dobra, mi wszystko, mi wszystko, mi wszystko.
<laughs> Okej. Dziękujemy wam za oglądanie. Żegnamy się.
Lajkujcie,
Komentujcie.
Subskrybujcie.
subskrybujcie.
Pa!
Pa!